Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z A S M R. Jakaś osoba prosiła mnie w komentarzach, abym zrobił roleplay fryzjera, dlatego zrobimy. Oczywiście pod tym filmem możecie pisać, jaki roleplay byście chcieli następny, żebym nagrał. A teraz zapraszam Was do oglądania i miłego relaksu. Proszę bardzo. Dzień dobry, dzień dobry. Była Pani umówiona, rozumiem, tak na wizytę. Dobrze, dobrze. Chwileczkę, już sprawdzam w komputerze. Jasne, tak. Była Pani umówiona na piętnastą dwadzieścia i jest piętnasta dwadzieścia. Dobrze, dobrze. To co robimy? Okej, okej, czyli delikatnie przycinamy grzywkę i modelujemy. I jeszcze końcóweczki. Dobrze. Najpierw wie Pani co? Ja rozczeszę Pani włosy, żeby łatwiej mi się pracowało. Także proszę usiąść na fotelu, zrelaksować się, a ja już rozczesuję. Wie Pani co? Ma Pani bardzo, bardzo suche włosy. Dlatego ja nie przygotowałam się na to, nie przygotowałam się na to, że Pani będzie miała tak suche włosy, więc proszę dać mi chwileczkę, proszę dać mi sekundkę, skoczę tylko po wodę i zaraz te włoski umyjemy, zwilżymy je, żeby łatwiej mi było e, Pani czesać te włoski, także chwileczkę proszę poczekać, za chwileczkę jestem. Już wróciłem. Mamy tutaj już wszystko, co jest potrzebne mi do zrobienia Pani fryzury. Dobrze, w takim razie mam tutaj butelkę z wodą. Mam tutaj butelkę z wodą. Zaraz spryskam Pani włosy, zwilżymy je i zobaczymy, i zobaczymy, co tam, czy uda mi się je ładnie jakoś rozczesać. Coś nie leci, chwileczkę.
Okej, włosy zwilżone. Tutaj na moje spodnie delikatnie poleciało, to sobie przetrę. Okej, teraz sprawdźmy. O wiele lepiej się teraz czesze. Jeszcze chwileczkę. Teraz bardziej może z prawej strony. Okej. Dobrze, wszystko jest już zrobione. Teraz ja wezmę latarkę i poświecę pani we włosy. Sprawdzimy, czy nie ma tam jakichś uszkodzeń skóry głowy albo coś takiego, bo to też jest ważne, bo jak się jakiś specyfik dostanie do skóry głowy naszej, no to może być troszeczkę nieprzyjemnie. Dobrze, już sprawdzę. Okej, proszę teraz nachylić główkę do mnie, a ja już sprawdzę. Okej, tutaj wszystko okej. Okej. Jeszcze zobaczymy bardziej z tyłu. Okej, tutaj z tyłu. Z tyłu też nic bo, poważniejszego nie widzę. Także zgaszę latarkę. Okej. I możemy zabierać się już do prawidłowej roboty. Mam tutaj nożyczki. Okej, co by, pa, co by pani chciała? Okej, delikatnie podcinamy grzyweczkę, dobrze. Proszę przybliżyć głowę do mnie. Taka długość, czy jeszcze krócej? Krócej, dobrze.
Może być teraz. Jeszcze troszeczkę z boku podciąć, dobrze. Teraz ok. Ok, dobrze. Więc ja teraz wezmę, proszę pani, wałek i troszeczkę podkręcimy pani tą grzywkę. Mam tutaj wałek i zaraz podkręcimy. Ok. Ok, mam e, już e, podkręcone, także e, niech one, niech ta grzywka nam się tutaj robi. E, a ja przytnę troszeczkę pani końcówki, bo też pani mówiła, żeby przyciąć. Okej. Dłużej, e, krócej podciąć, czy wystarczy? Wystarczy, ale jeszcze troszeczkę z boków, dobrze. Okej, okej. Dobrze, mamy podcięte już całe włoski. E, teraz ja wezmę lakier i spryskam pani grzywkę lakierem, żeby ładnie się ukształtowała. Przepraszam bardzo. Tutaj troszeczkę zahaczam o fotel. Troszeczkę głośny dźwięk. Przepraszam. Okej, ja teraz e, umocuję jeszcze bardziej pani ten wałeczek, żeby on się nie, nie zsuwał. Dobrze, umocowany. To teraz mogę pryskać. Pryznę dwa razy, nie więcej, ponieważ jest to bardzo mocny lakier. Ok. Dobrze. O Jezus, jak on śmierdzi. Ok, to teraz chwileczkę podtrzymamy. Troszeczkę, wie pani co, ja tutaj po, po, podmucham, żeby lakier dobrze się wchłonił.
Okej. Zdejmiemy wałek, zobaczmy, jak to wyszło. Okej, wałek zdjęty. No wyszło bardzo ładnie. Teraz wie pani co? Popryskam sobie troszeczkę ręce wodą z takim specjalnym specyfikiem do modelowania włosów i troszeczkę tak też postaram się wymodelować tą grzywkę, żeby wyglądała troszeczkę ładniej. Okej. Wsmarowuję sobie w ręce. Dobrze, więc modelujemy. Okej. Okej, tutaj może troszeczkę jeszcze poprawię. Okej. Mamy tutaj już zrobione. Wie, tak po zakręceniu widzę, że jeszcze troszeczkę jest za długa, wchodzi pani na oczy. Czy mam jeszcze podciąć jakoś tą grzyweczkę? Tak delikatnie. Dobrze. Okej. Wszystko jest podcięte. Za wizytę będzie czterdzieści złotych. Tak, można kartą. Ok, już tutaj podaję terminal. Proszę przyłożyć.
Pip.
Dobrze, dziękuję bardzo. Chciałaby się Pani umówić na następną wizytę. Dobrze. Kiedy by chciała Pani tą wizytę mieć? Rozumiem, rozumiem. dwunastego stycznia. O której godzinie? jedenasta dwanaście. Sprawdź, czy mam wolny termin. dwunastego, e, dwunastego stycznia mam tylko termin wolny na, e, już patrzę chwileczkę, szesnastą trzydzieści. Pasuje Pani? Tak, dobrze, to zapiszę.
Wtedy chciałaby się pani umówić na mycie włosów, tak? Dobrze. A i zafarbowanie końcówek. Dobrze. Okej, wpisałem panią. Także ja pani życzę miłego dnia. E, pieniądze dostałem, także e, może pani, e, może pani przyjść tego tam dwunastego stycznia na tą szesnastą. Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia i życzę miłego dnia. Pa, pa. Okej, moi drodzy, to już jest koniec. Jeżeli taki roleplay wam się podobał, jeżeli taki roleplay wam się podobał, napiszcie, czy chce, chcielibyście więcej takich roleplayów. Nie wiem, na przykład mm, lekarza, albo na przykład jakąś pielęgniarkę, albo na przykład załóżmy jakieś, jakąś inną osobę, na przykład, nie wiem, policję, jak prowadzi śledztwo, albo zgłoszenie, czy coś takiego. Piszcie, słuchajcie, w komentarzach. Bardzo proszę o subskrybowanie mojego kanału. Nie zmuszam, ale byłoby mi bardzo miło. Możecie też zostawić pod tym filmem łapkę w górę. No i oczywiście napisać w komentarzu, jaki byście chcieli następny roleplay usłyszeć. A ja się z wami żegnam. Pa, pa.